Michał Ścibura zajął drugie miejsce w turnieju Redbet Open w Pradze. Jesteśmy w Kings Casino. Michał skromnie się uśmiecha. Michał, jak się czujesz?
No nie ukrywam, zrobiłem życiówkę i to kilkakrotnie, więc no super wynik, rewelacja.
No ja Ci gratuluję tego wyniku. Masz jakieś plany? Co dalej?
Jeżeli chodzi o pieniądze, które wygrałem, myślę, że będę przeznaczał je cały czas na turnieje.
No to nie. Inwestycja.
Tak, inwestycje, dokładnie.
Gdzie wyjeżdżasz z Pragi, zostajesz w Pradze?
Plan był taki, żeby dzisiaj jechać, no ale trochę się zasiedziałem, wygrałem trochę, więc pewnie zostanę jeszcze jeden albo 2 dni.
Okej. No to cóż, dziękuję Ci w takim razie za ten wynik, za dotrzymanie słowa, że znalazłeś się na tym finałowym stole. I życzę większych sukcesów jeszcze, chociaż ten już jest też chyba wystarczająco duży.
Super, jeszcze raz dzięki, dzięki Redbet, dzięki PokerBreak, cała ekipa i gratulacje do Lubczyka za naprawdę dobrą grę w całym finałowym stole. Chyba najlepszy był, więc zasłużenie wygrał.
Chociaż przez chwilę byłeś chip liderem.
Tak, byłem chip liderem, nawet w heads-upie miałem pół miliona czy milion więcej, no ale no nie udało się. Drugie miejsce też jest ok, także.
No pewnie, tym bardziej, że podzieliliście się porówno.
Tak, taki był pomysł, Polacy porówno i okej.
Dobra. No dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Super, dzięki Sylwia, dzięki wszystkim za kibicowanie, dzięki.